Jakie są Twoje poglądy na temat objętości treningowej? Czy preferujesz większe obciążenie w mniejszej liczbie serii, czy raczej podejście z większą ilością serii i umiarkowanym obciążeniem? I dlaczego? Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj zmierzymy się z tym pytaniem, czyli jak ja to widzę w kwestii serii, objętości i ciężaru. Zapraszam! Otóż w tej kwestii, jeżeli chodzi o to, co ja preferuję, jakie jest moje podejście na ten temat, to u mnie podejście jest zasadniczo bardzo jasne. Ja preferuję przede wszystkim dostosowanie treningu do danej osoby, co jest kluczowe dla jej rozwoju, tak? Dlatego uważam, że gotowce, one się sprawdzą, ale wiele osób nie osiągnie zamierzonego efektu na gotowcach. Powiedzmy, mam na myśli gotowce jako plany treningowe, gotowe, ponieważ one nie są spersonalizowane. A tak naprawdę ciężko jest trafić jednym planem do większej liczby osób, żeby to się tak samo sprawdziło, no bo każdy prowadzi nieco inny styl życia, każdy trenuje nieco inaczej, każdego sylwetka wygląda nieco inaczej i też każdy ma trochę inny gen. No, te różnice nie są takie duże, ale są. Więc ja uważam, że tutaj dostosowanie indywidualne, też dostosowanie wszystkiego tak naprawdę indywidualnie pod siebie, pod daną osobę jest kluczem do rozwoju własnej sylwetki. Oczywiście ja nie neguję gotowców. One się mogą sprawdzić, ale mówię o tym czymś więcej, o szybszym efekcie, o tym, że ktoś chce osiągać ponadprzeciętne efekty, to musi mieć plan spersonalizowany. Więc jak wygląda kwestia w moim podejściu? Ja preferuję, żebym tak został dobrze odebrany. Duże ciężary w zakresie 7-10. Ilość serii to w zależności, powiedzmy, bo wiecie, w ramach periodyzacji treningowej ja nie mogę powiedzieć, ile serii ja preferuję, ponieważ w ramach periodyzacji to my zaczniemy powiedzmy od dwóch serii roboczych, a nawet od jednej, no a skończymy na czterech, a czasem na pięciu. Bo budujemy nasz trening w ramach danego okresu, mam tutaj na myśli okres masowy, więc jakby nie mogę powiedzieć ile serii, ale na pewno preferuję duży ciężar w zakresie 7-10 To jest taka pierwsza moja przesłanka. I druga taka przesłanka to jest ta, że preferuję większe zakresy dla ćwiczeń bardziej izolowanych, w sensie 10 do 15, gdzie tutaj często są ćwiczenia też unilateralne. I lubię zastosować zakresy od 20 do 40 powtórzeń. Ale tutaj już mogę powiedzieć, że nie preferuję dużej ilości serii, no ciężko to wytrzymać, ale powiedzmy takie jedna maksymalnie, ale to już maksymalnie, do trzech, przeważnie jedna, dwie serie takich wysokointensywnych, 20 do 40 powtórzeń, lubię to stosować. Lubię to stosować i mam na to uzasadnienie. Ale właśnie, jeżeli chodzi o serię, to tak naprawdę te takie kluczowe kwestie dotyczą ciężaru. Bo powszechnie wiadomo, że ciężar buduje sylwetkę, a jak chodzę po siłowniach, ja tego nie widzę. Niby to jest wiedza taka znana, ale ludzie nie trenują na ciężarach. Mało kto. A to jest podstawa. Więc w moim podejściu, jak ja projektuję plany treningowe, to jakby takim szkieletem są ćwiczenia bazowe, wielostawowe, z dużym ciężarem. Oczywiście ten ciężar też podlega periodyzacji, czasami liniowej, czasami z ciężarem i powtórzeniami, i potem znowu z ciężarem. To są różne techniki, tak? W zależności od człowieka, od ćwiczenia, ale z ciężarem, przede wszystkim z ciężarem. Plus ćwiczenia właśnie izolowane, które już kształtują nam te konkretne partie mięśniowe. Dam przykład. W moim podejściu byłoby tak, żebyś robił przysiady z dużym ciężarem, powiedzmy na 7 powtórzeń, a potem miałbyś bok barku 12 serii na powiedzmy 12-15 powtórzeń. W tym podejściu. To jest taki przykład, nie? Jaki byłby rozkład? Że tym dużym ciężarem, ćwiczeniem, kiedy robisz przysiad, to kształtujesz, można powiedzieć, no prawie całe ciało, tak? Jest to mocne ćwiczenie, powiedzmy król ćwiczeń i ono jest taką naszą podstawą. Natomiast serię na barki, na bok barku, to my sobie kształtujemy tą sylwetkę wtedy, nie? Natomiast tym, co buduje naszą masę ciała, kiedy jesteśmy w okresie masowym, tą główną masę ciała, to będzie przysiad.
Więc w tym moim podejściu najważniejszy jest ciężar i w drugiej kolejności ćwiczenia izolowane, natomiast liczba serii podlega zmianom, bo w periodyzacji liczba serii będzie się zwiększać, liczba powtórzeń będzie się zwiększać, jak również ciężar, ale jak mamy bloki masowe, będą regresy strategiczne, czyli będziemy się trochę cofać, żeby zrobić krok w tył, żeby zrobić dwa w przód. A to wszystko po to, żeby wytrącać organizm z jego homeostazy. W związku z czym nie można jakby oczekiwać ode mnie odpowiedzi: Rafał, co ty preferujesz, żebym tak powiedział to i to. No bo to wszystko jest zmienne, bo musi być zmienne, bo organizm potrzebuje zmian, żeby się rozwijać, bo każde zatrzymanie się w planie treningowym na przestrzeni tygodni, jeżeli ty byś zatrzymał się z progresją ciężaru albo z progresją powtórzeń, albo nie dawał dodatkowych bodźców treningowych z tygodnia na tydzień, to sobie organizm wpadnie w homeostazę i sobie siedzi. I jemu wygodnie, tobie wygodnie i nic się nie dzieje. Ale właśnie, nic się nie dzieje. Można tak robić i ja widzę, że ludzie tak trenują, bo ja widzę osoby na siłowniach po roku, kiedy ich rok nie widziałem, ich sylwetki są takie same albo jeszcze nieco gorsze. A ćwiczą, tak? A wiem, że regularnie ćwiczą, bo tam już się nic nie dzieje, bo tam jest ten sam ciężar od lat, te same ćwiczenia od lat i wszystko jest to samo od lat. W związku z czym ilość serii, jaką ja preferuję w swoim podejściu, jest zmienna, natomiast na pewno ja preferuję duży ciężar w niższych zakresach powtórzeń jako tą bazę, plus dodatkowe ćwiczenia, ale celowane. Bo co nam robi sylwetkę? Załóżmy tutaj barki, tak? Barki robią tą fajną sylwetkę, ten taki trójkąt. To jest to wykończenie i to u kobiet i u mężczyzn. Więc celujemy w bok barku i w bok barku ja preferuję zawsze większą ilość serii. I nawet kiedy ta ilość serii podlega periodyzacji, to i tak na początku na bok barku ja preferuję dać większą ilość powtórzeń i potem jeszcze ją zwiększać. Bo czy miałeś kiedyś zakwasy na boku barku? A miałeś zakwasy w przywodzicielach? <laughs> Miałeś zakwasy w łydkach? Miałeś. Miałeś zakwasy na brzuchu? Miałeś. A na boku barku? Nie miałeś. Więc naprawdę ten bok barku, tył barku, można tam więcej serii i to są oprócz tych bazowych ćwiczeń, to są te celowane serie w większej ilości, żeby kształtować tą sylwetkę, te kształty nadawać.
Bo tych takich specyficznych kształtów dla sylwetki kulturystycznej nie nadasz głównymi ćwiczeniami. Nie nadasz. Nie ma takiej opcji, żebyś ty zbudował estetyczną sylwetkę kulturystyczną na bazie martwego ciągu, przysiadu, wyciskanie stojąc, leżąc, podciąganie na drążku, wiosłowanie sztangą. Nie zrobisz estetycznej, kulturystycznej sylwetki. Muszą być te ćwiczenia celowane w dany mięsień, takie bardzo izolowane. Właśnie to one tworzą nam potem tę sylwetkę. Ale znowu potrzebujemy tych ciężarów na martwym ciągu, na przysiadzie, na podciąganiu, na wiosłowaniu, żeby tą ogólną masę zbudować. Tak więc w moim podejściu muszą być te główne ćwiczenia na dużym ciężarze i te celowane, izolowane, które już nam kształtują tę kulturystyczną, estetyczną sylwetkę. Więc takie jest moje podejście do kwestii serii, ilości serii, ilości powtórzeń, jak to powinno się kształtować w ramach właśnie danego okresu treningowego. Myślę, że coś tym wyjaśniłem. Zapraszam do komentarzy. Każdy komentarz jest mile widziany. Ja na każdy komentarz odpowiadam. Zapraszam do subskrybowania. Niech ten kanał się rozwija. Tutaj ja daję Wam dużo merytorycznych treści, więc jeżeli uważasz i chciałbyś więcej takich treści, zasubskrybuj. Tobie to jest nic, a tutaj na naszym kanale niech on się rozwija, niech to poszerza swoje zasięgi, niech coraz więcej osób zdobywa tę wiedzę. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę www.osiągalnasylwetka.eu. Rafał Ron. Niech moc będzie z Wami!